Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. dziewiętnastego stycznia, tydzień temu, państwa bałtyckie, Litwa, Łotwa, Estonia podpisały porozumienie o, budowy, o budowie linii umocnień, okopów, przeszkód terenowych, słowem fortyfikacji na granicy z Rosją. Sama Estonia buduje sześćset bunkrów, stawia tak zwane zęby smoka, te przeciwczołgowe zapory tradycyjne. Wydaje na to Estonia sześćdziesiąt milionów złotych. Finlandia, jak się okazuje, przy okazji, przy okazji wojny z Ukrainą, że już trwały, trwała budowa umocnień i fortyfikacji na granicy z Rosją. Finlandia bardzo przewidujący kraj, przezorny. Wydają Finowie trzysta osiemdziesiąt milionów euro na te umocnienia. To jest szczególnie to porozumienie państw bałtyckich przejawem myśli z, na, ze szczytu NATO w Madrycie zeszłorocznego, gdzie stawia się na obronę terytorium już od pierwszego metra. Eksperci szacują różni. Jedni mówią między dwa a trzy lata, inni mówią między pięć a siedem lat od zaprzestania działań zbrojnych na Ukrainie, że Rosja będzie gotowa do e, teoretycznie dalszych e, ruchów militarnych. I co w tym stanie rzeczy dzieje się w Polsce? W Polsce debata publiczna skupia się na tym, czy dwóch posłów, posłów, nie posłów, wjedzie w bagażniku na teren Sejmu, czy nie wjedzie. Stare porzekadło, nawet coś więcej niż porzekadło, mówi, że królestwo wewnętrznie skłócone nie może się ostać. Niestety wojna polsko-polska, która trwa, może nas bardzo wiele kosztować. Wzywamy jako Konfederacja do poważnej debaty na temat obronności i będziemy taką debatę na różne sposoby inicjować. Dziękuję.